Siema! Zagrałem w swoim życiu przez internet zarówno partię z Magnusem Carlsenem, jak i z Hikaru Nakamurą, jednak w ostatnim czasie miałem przyjemność podczas Titled Tuesday'a zagrać partię blitzową z GothamChessem, czyli z Lewim Rozmanem. No i powiem wam, że trochę się jarałem, bo jest to osoba, która gdyby nie on, to prawdopodobnie nie byłoby mnie w internecie. Te kilka lat temu zobaczyłem, że nagrywa fajne rzeczy o szachach, mówi o nich na luzie, bardzo lubię jego typ humoru, no i zacząłem robić podobne rzeczy w języku polskim, dlatego teraz możecie mnie oglądać. Także w dzisiejszym filmie pokażę wam, jak wyglądała nasza partia, bo była mega zadymiarska praktycznie już od trzeciego, czwartego ruchu. Natomiast zanim przejdziemy, przypominam, że jeżeli oglądacie ten filmik mniej więcej wtedy, kiedy pojawił się na YouTubie, to za kilka, kilkanaście dni będzie turniej na początku maja w Kielcach, także jeżeli jesteście zainteresowani, są trzy grupy, możecie sobie wybrać, w której chcielibyście zagrać. Widziałem, że w grupie C jest do wygrania 7 stówek, a jest ona do trzeciej kategorii, także jak nie macie planów na majówkę, możecie sprawdzić linki, ja polecam, będzie można się ze mną spotkać, będzie można porobić sobie foty, czy zagrać nawet ze mną w symultanie. Natomiast okej, kącik reklamowy za nami, a teraz przechodzimy do mojej partii z GothamChessem. Wiedziałem, że wiecie, oglądam go, korzystam z jego dobrodziejstw czasami, mam nawet wykupione jego kursy i wiedziałem, że on na E4 gra ruch C6, a akurat obrona Caro-Kann to nie jest coś, co jakoś bardzo bym lubił, dlatego zdecydowałem się zagrać ruch D4, nastąpiło D5, no i tutaj skoczek C3, czyli Jobava London System, ponieważ oglądam Lewiego, wiem, jakie on czasami ma podejście i on gdy widzi debiuty, których on za bardzo nie lubi, to czasami lubi zrobić coś głupiego. On zagrał jeszcze skoczek F6, co oczywiście jest sensownym ruchem, nastąpiło goniec F4, A6, co również jest jedną z linii, natomiast po ruchu E3 przeciwnik zamiast zagrać, nie wiem, E6 albo skoczek D7, nawet ruch B5 tutaj chyba jest grywalny, to on zdecydował się zagrać ruch H6 i teraz zrozumiałem jego intencję. Jego intencją jest to, żeby od razu zbić mnie z tropu. On wiedział, że to nie są poprawne ruchy A6 i H6 połączone razem, ale on sobie prawdopodobnie stwierdził, że odda mi kilka ruchów, ale przynajmniej nie wpadnie w żadne tarapaty. Jobava London jest takim debiutem, który potrafi namieszać bardzo mocno, jeżeli ktoś jest nieprzygotowany. Więc ja tutaj zagrałem A3 i co ciekawe, ten ruch był bardzo bliski, znaczy inaczej, dzięki temu ruchowi osiągnąłem przewagę, ponieważ to jest ruch, który wydaje się, że nic nie zmienia, ale on zabezpiecza przed tym, żeby przeciwnik nie zagrał C5 od razu. Dlatego tutaj głównym ruchem jest zagranie skoczek D7 i potem ewentualnie C5. Natomiast Lewi zdecydował się zagrać ruch C5 i tutaj już osiągam przewagę, ponieważ mogę wykorzystać fakt, że ja to biję I jak przeciwnik zaatakuje mi tego pionka, na przykład ruchem E6, to ja gram po prostu B4, zdobyłem pionka i wszystko jest spoko. Dlatego przeciwnik zagrał skoczek C6, teraz on przygotowuje posunięcie E5, ale ja gram po prostu B4, E5, goniec G3. No i tutaj już wiedziałem, że mam bardzo dobrą pozycję, mam pionka więcej, zaraz wyprowadzę swoje figury i długofalowo tego typu pozycję wygrywa się w ten sposób, że te pionki w którymś momencie po prostu idą. Oczywiście szachy nie są takie proste, że zdobywamy pionka w siódmym, ósmym ruchu i wygrywamy partię, bo przeciwnik zazwyczaj coś za niego ma. I to, co GothamChess ma przeciwko mnie, no to jest bardzo silne centrum. Ale problem jest taki, że ten pionek jest takim klinem i on nie może wyprowadzić sobie gońca na D6. Dlatego Lewi zdecydował się robić to, w czym jest bardzo dobry i zdecydował się poddymiać i zagrał posunięcie D4. No i teraz niestety, ale popełniłem błąd. I to nawet nie jest taki błąd, że wiecie, komputer mnie jakoś bardzo szkaluje, bo ja zagrałem skoczek A4, co jest bardzo sensownym ruchem. Natomiast tak z retrospekcji myślę, że dużo lepiej było po prostu to zbić. Żeby przeciwnik musiał się zadeklarować. Czy chce zagrać tutaj i podstawić pionka? Czy chce zagrać hetman D4 i potencjalnie wymienić figury? I wtedy z pionkiem więcej będzie mi już dużo łatwiej. Czy będzie chciał zbić pionkiem, ale wtedy po skoczek A4 ja dosłownie grożę wzięciem jakości, ponieważ po skoczek B6 ta wieża nie bardzo ma się gdzie ruszać i jeśli nastąpi coś takiego, coś takiego i ta wieża musi ustawić się na A7, no to to już jest dla przeciwnika tragedia. Natomiast ja stwierdziłem, że fajnie będzie wywierać presję nie tylko po tej przekątnej, ale też na tego pionka. Dlatego nastąpił ruch skoczek A4. Ja podczas streama powiedziałem, że no nie zagrać skoczkiem tutaj i tutaj to jest grzech w tej pozycji, więc nastąpiło goniec F5, skoczek B6, wieża B8. No i teraz znowu trzeba podjąć jakąś decyzję. Mam super pozycję, mam potężnego skoczka na B6, kontroluję wszystkie pola w pozycji przeciwnika, natomiast muszę troszeczkę uważać, żeby na przykład nie zrobić czegoś takiego, że nastąpi bicie i stracę tutaj i będą mi wisiały widełki, bo bicie tutaj chciałem zagrać, ale zobaczyłem, że przeciwnik może zbić tu i nie bardzo mam jak bronić z pionka na C2. Natomiast prawda jest taka, że ja po prostu mogę zagrać tutaj. I po E4 przeciwnik musi liczyć to, że ja zbiję mu wieżę, ewentualnie odejdę sobie gońcem. Natomiast w tego typu pozycjach to, co ja mam, to, co ja lubię robić, to starać się mieć jakąś kontrolę. Dlatego zagrałem po prostu skoczek F3 z taką myślą, że jak przeciwnik zbije, ja wymienię sobie hetmany i będzie wszystko spoko. Natomiast znowu zobaczyłem, że jak wymienię hetmany, przeciwnik wprowadzi sobie wieżę i potem zbije mi na C2. Dlatego stwierdziłem, ok, dobra, teraz jest git. Jak przeciwnik zdecyduje się wymienić, ja to zbiję wieżą i nawet jak przeciwnik zagra tutaj, to ja zagram sobie wieża D2, wieża C1, każdy z tych ruchów jest spoko, a być może nawet mogę poświęcić tutaj i atakować na C6. Więc tutaj odbiłem na E3 i stwierdziłem, że jest super, ale niestety ten człowiek jest na tyle dobry w szachy. On jest dobry w szachy pod tym względem, że on umie wykorzystywać sytuację, umie namieszać i zagrał ruch skoczek G4.
I mam tutaj kilka możliwości. On oczywiście atakuje mi pionka. Najlepszym ruchem jest hetman E2 i to jest ruch, który ja widziałem, ale tak nie chciałem blokować swojego gońca, bo pomimo tego, że po hetman E2 wszystko jest spoko, no to długofalowo, zastanówcie się, no nie mogę wyprowadzić tego gońca. Jak nie wyprowadzę gońca, to nie zrobię roszady, a jak nie zrobię roszady, on ma otwartą linię tutaj, będzie mi dość ciężko grać. Dlatego nie zdecydowałem się na hetman E2 i zdecydowałem się na zagranie takiej małej kiwki, a mianowicie ruch goniec D3. Po to, że jeśli na przykład przeciwnik to zbije, ja to zbiję, przeciwnik to zbije, ja to zbiję i przeciwnik mi zbije tutaj, no to widziałem, że na końcu wisi pionek na E5. Zobaczcie, ile kalkulacji trzeba było wziąć pod uwagę. Natomiast też zobaczyłem, że jak przeciwnik zrobi mi widełki, to ja sobie odejdę gońcem i wszystko jest spoko. Po czym gdy stanęła ta pozycja, to zdałem sobie sprawę z tego, że przeciwnik przecież zrobił mi widełki. To znaczy ja ten ruch widziałem tylko jako atak na gońca. <laughs> Zapomniałem, że mi wisi skoczek. I nadal mam wygraną pozycję. Nadal mam wygraną pozycję. Wziąłem przeciwnikowi wieżę, przeciwnik to odbił, no i teraz muszę podjąć jakąś decyzję. I co ciekawe, dość prostą decyzją, którą mogłem podjąć, było wygonienie tego skoczka. I teraz niech przeciwnik się martwi. Jak mi zbije tutaj, ja zagram hetman E2, wszystko jest spoko. Jak przeciwnik się wycofa, żeby zbić mi tutaj, to ja mam bardzo silny skoczek D4 i po biciu biciu mam totalnie wygraną pozycję. Natomiast ja zagrałem ruch skoczek D4 i zastawiłem na przeciwnika pułapkę, bo zobaczyłem, że jak przeciwnik mi zbije, atakuje mi tutaj i tutaj, ale atakuje mi też na D4, to ja mam bardzo silny ruch hetman D2. I teraz się skupcie, gram hetman D2, przeciwnik bije mi tutaj, ale ten hetman teraz jest niebroniony, więc ja będę mógł zagrać ruch goniec B5 i jak przeciwnik zbije mi tę figurę, to ja biję na D4 i wygrywam partię. Więc przeciwnik zbił mi na E3, ja zagrałem hetman D2 i zorientowałem się, że właśnie przegrałem partię. A właściwie to już zorientowałem się w tym momencie, że przegrałem partię, ponieważ po ruchu hetman D2, jak przeciwnik mi zbije i ja zrobię tutaj i przeciwnik to zbije, i ja zagram tutaj, to na końcu są widełki, tracę hetmana, no i zostaje, przeciwnik będzie mieć trzy lekkie figury za wieżę, przegrywam partię. Dlatego tutaj smutno, bo podstawiłem. Natomiast co ciekawe, w tym momencie ja mam tak dobrą pozycję, że komputer mówi, że jak ja oddam hetmana i pójdę na takie coś, gdzie mam w tej sytuacji tylko wieżę za hetmana, no i jeszcze za to jednego pionka, to dzięki temu, że moje figury są tak dobrze ustawione, dzięki temu, że zaraz zrobię roszadę, to ta pozycja dla mnie jest dobra. Na przykład po takim ruchu mogę zrobić roszadę, mogę dać szacha, wszystko jest w porządku. Także byłoby super nawet bez hetmana, ale no niestety, jestem Tomkiem Jaskółką, zdarzają mi się błędy, nastąpiło hetman D2, no i tutaj spróbowałem uciekać królem, ale niestety oponent do końca tej partii w zasadzie cały czas wykonywał dobre ruchy, dał mi szacha, zdobył tutaj wieżę, jeszcze liczyłem, że przeciwnik pokusi się na drugą wieżę, no to przynajmniej mam jakiś zalążek inicjatywy, nie wiem, przeciwnik się zasłoni, zagram coś takiego, grozi mu mat, wiecie, to nigdy nic nie działa, no ja mam wieżę i dwie lekkie figury mniej.
Ale niestety przeciwnik zagrał jeszcze dokładniej, dał mi szacha na F6, podszedłem królem, oponent dał kolejnego szacha, no i tutaj jeszcze odszedłem na G1, mogłem spróbować tu, ale za kilka ruchów i tak bym na pewno przegrał partię, dlatego tutaj po ruchu król G1 zostałem zamatowany i przegrałem. Niestety przegrałem pierwszą partię w życiu z Gotham Chessem i to w 23 ruchy, także smutno. Ale partia sama w sobie wydaje mi się, że była ciekawa. Od razu wiedziałem, że będę chciał zrobić z niej filmik, bo jest to dla mnie jakieś tam wydarzenie. Także mam nadzieję, że filmik wam się podobał, mimo mojej porażki. Zresztą wiem, że wy wolicie oglądać moje porażki niż zwycięstwa. Tak to jest w internecie. Zapraszam do Kielc, trzymajcie się cieplutko i nara.